Witamy serdecznie w kolejnym odcinku. Na podstawie wykorzystanych w jednym z poprzednich odcinków dwóch generacji BMW 5 skupimy się tym razem nie na samochodach, nie na wyposażeniu, nie na stylistyce, ale na silnikach. A w przypadku E60 mamy pod maską silnik benzynowy, w przypadku F10 mamy pod maską silnik diesla. Jedno z podstawowych pytań naszych klientów przy zakupie jest, co jego zdaniem, naszym zdaniem, waszym zdaniem, w sensie oglądaczy czy innych klientów, należy zakupić. Samochód z silnikiem benzynowym czy samochód z silnikiem diesla? Niestety nie ma na to pytanie jednej prostej odpowiedzi, która kwalifikowałaby tak, pan Iksiński potrzebuje benzyny, pan Grekowski potrzebuje diesla. Tutaj najważniejszym kryterium jest to, do czego samochód będzie wykorzystywany. Jeżeli macie głównie auto, które wykorzystujecie na dłuższych trasach, robicie 30, 40 czy nawet więcej tysięcy kilometrów, jeżeli chodzi oczywiście w skali roku, na pewno lepszym wyborem będzie silnik diesla. Jeżeli zaś samochód głównie porusza się po mieście, jest wykorzystywany na krótkich trasach, pokonuje czasami 2000 rocznie, czasami 20 tysięcy rocznie, benzyna będzie dużo, dużo lepszym wyborem. W dzisiejszym roku, nie mam na myśli oczywiście tego roku, tylko ostatnich kilka lat, dużo się na tym polu zmieniło. Nie można już powiedzieć, że diesle są tragiczne, klekoczące, śmierdzące i puszczające dużą ilość dymu, przepraszam za kolokwializm oczywiście, a benzyny są wspaniałe, bo różnica jest tak niewielka, nawet jeśli chodzi o spalanie. Jeżeli mamy, załóżmy, silnik benzynowy, który spala około 8-9 litrów, nie mówię konkretnie o tej BMC, to silnik diesla porównywalny będzie palił między 6 a 7 litrów, czyli nie ma jakiejś ogromnej różnicy jeśli chodzi o spalanie. Jeśli chodzi o zakup, silnik diesla zawsze, ale to zawsze, no, przepraszam, przesadziłem, znajdą się jakieś małe wyjątki, ale prawie zawsze będzie samochodem droższym w zakupie, droższym w serwisowaniu, droższym w zakupie części niż silnik benzynowy. Natomiast odwdzięcza się, tak jak wspomniałem, troszeczkę mniejszym spalaniem, no i na pewno dużo, dużo lepszym wykorzystaniem na dłuższych trasach, jest wygodniejszy. Jeżeli chodzi o diesla, mamy bardzo często, szczególnie w tych nowych, tak zwane DPF, czy kilka jeszcze innych nazw. Jest to filtr cząstek stałych, który wymaga tego, że w momencie, kiedy się zapcha, a niestety zdarza się to nierzadko, wymaga jechania ze stałą prędkością średnio 60, 80, 100 km, zależnie od producenta, przez odcinek około 50, 60, 80, nieraz i stu kilkunastu kilometrów, co nie jest możliwe, a właściwie jest, ale bardzo ciężko możliwe, do wykonania w jeździe codziennej po mieście. Taki samochód stąd wymaga właśnie dłuższej trasy, bo jeżdżenie nim po mieście, nie wiem, 200 km dziennie, 50 km dziennie i powiedzmy robieniem tego raz na 2-3 dni, na pewno będziemy mieli z tym silnikiem dużo, dużo problemów. Nie chodzi mi o ten silnik w BMC, tylko mam na myśli oczywiście silnik ogólnie, silnik diesla. BMK służy tylko i wyłącznie jako przykład. Na pewno, i nie podlega to żadnej dyskusji, przyjemniejszymi dźwiękami w trakcie jazdy, przyjemniejszym brzmieniem odwdzięcza się silnik benzynowy niż silnik diesla. Jeżeli chodzi o starsze silniki, tak jak wspomniałem, niestety silniki diesla miały tragiczny dźwięk, w sensie tak zwany klekot. Wypuszczały również dużą czarną chmurę spalin w momencie odpalania, no i niestety nie był to, delikatnie mówiąc, najładniejszy zapach w momencie stania za tym samochodem.
Jeżeli chodzi o benzynę, takich rzeczy nie mieliśmy nigdy i raczej nie będziemy mieli. Wadą benzyny na pewno niezaprzeczalnie jest to, że jeżeli będzie wykorzystywana często na długich trasach, niestety będzie wymagała większych nakładów na paliwo. Nie są to może ogromne kwoty, ale zawsze różnica kilkudziesięciu czy kilkuset złotych dziennie, tygodniowo czy miesięcznie, delikatnie mówiąc, piechotą nie chodzi, tak? Jeżeli chodzi o przyjemność z jazdy, na pewno większą daje silnik benzynowy, chociaż w tym momencie przyznaję, jestem bardzo subiektywny, bo ja byłem zawsze zwolennikiem silników benzynowych niż silników diesla. Natomiast to, co mówię, no muszę uczciwie silnikom diesla przyznać to, że są lepsze, jeżeli chodzi o spalanie, ale kosztem czegoś, tak? Nie ma tutaj prostej zasady, nie ma prostej odpowiedzi. Ja bym kupił silnik benzynowy, kolega kupiłby silnik diesla, a koleżanka zastanowiłaby się nad hybrydą bądź nad gazem. Nigdy nie można jednoznacznie powiedzieć, że dla tych Państwa najlepszy jest taki, a najlepszy jest taki. Musicie się sami zastanowić, do czego używacie samochód. To, o czym powiedziałem na początku. Krótkie trasy bądź używanie samochodu głównie w mieście, silnik benzynowy. Długie trasy, duże kilometrów przejeżdżanych. Nie chodzi mi o handlowców, mówię nawet o osobach prywatnych, czy właścicielach firm, które mają kilka oddziałów rozsianych po Polsce, po Unii, wymagają przejeżdżania większych odległości, kilku tysięcy kilometrów nieraz. Tak jak wspomniałem, nawet kilkudziesięciu tysięcy rocznie. Dużo lepszym wyborem będzie silnik diesla. Przy silniku diesla musimy się liczyć jeszcze z jedną rzeczą, wspomnianą również w tym filmie, czyli kosztem części. Na pewno będą dużo droższe, zarówno oczywiście ASO, jak i jakieś zamienniki. Nie ma zasady, nie ma regularnego, powiedzmy, postanowienia, że na pewno silnik diesla będzie bardzo drogi w naprawie, a silnik benzynowy będzie bardzo tani, bo to też zależy od silnika. Benzynowy możemy kupić zarówno 1,6, jak i, nie wiem, 3 litry, czy 5 litrów, czy 6 litrów i wiadomo, że nie będą to samochody w żaden sposób porównywalne, jeżeli chodzi o koszty utrzymania czy koszty paliwa. Dużą również i ważną rzeczą jest to, żeby zanim zakupicie samochód, nieważne czy jest to BMW, Mercedes, Audi, Toyota, nie ma w tym momencie to żadnego znaczenia, poczytajcie parę informacji w internecie, w gazetach na temat tego silnika. Jeżeli nie chcecie, zapytajcie również handlowców u nas w Auto Auto, każdy z nas na pewno doskonale będzie w stanie to doradzić czy dopowiedzieć, co jest lepszym wyborem. Nieraz, tak jak wspomniałem, te silniki będą podobne pojemnościowo czy podobne mocowo, czasami nawet identyczne, jeżeli chodzi o te parametry, a absolutnie będą różniły się, jeżeli chodzi o użytkowanie, o spalanie, o utrzymanie, o koszty części. Dziękujemy i zapraszamy do kolejnego odcinka.